W ostatnim filmie ja oraz prigo teleportowaliśmy się do graczy z czatu, mimo przygotowanych na nas pułapek. Dziś postanowiliśmy zostać oszustami z czatu i wybudować pułapkę niemożliwą do przeżycia, więc radzę oglądać do końca. Ale jeszcze zanim to, proszę zostaw subskrypcję, bo ogromnymi krokami zbliżamy się do 1000 subskrypcji. Enjoy! Siemanko.
Siema.
Dobra, dzisiaj robimy takiego trapa, że naprawdę każdy ginie. Tylko musimy zebrać stalagmity i dużo żelaza. Mamy itki jeszcze z poprzedniego odcinka, teraz jest w karcie, więc można tam wbić, ale po obejrzeniu tego.
Nie mamy.
No i co, zbieramy żelazo, bo jest go potrzebne dosyć dużo, kilka staków. Dobra, ja idę na losowe, wiesz?
Okej.
Ile już masz żelaza?
Na razie wkopuję się w dół, jeszcze nic nie znalazłem.
O, mam stalagmity, stary.
O, dobra.
Dripstone'y mam. O, ile dripstone'ów! Dobra, elegancko, dobra, jest spoko.
Dobra, ja z jednej rudy mam 13 żelaza przez tą fortunę.
Ej, kozacko, stary.
Ej, a co jak nie ten? A co jak jest limit entity na chunk na przykład, czy coś na serwerze?
Nie wiem, nie wydaje mi się, żeby był, wiesz? A jak będzie limit, to po prostu będziemy to robić, wiesz, z samymi stalagmitami. Ej, musimy zebrać też obsydian, nie wiem, czy powiedziałam wcześniej, chyba nie.
Nie powiedziałeś, ale dobra, ja mam ten kill to jak ja znajdę, to będę kopał. Ja mam już 36 za żelaza generalnie.
Dobra, no spoko, spoko. Potrzebujemy, nie wiem, tak jeszcze... Fajnie by było, jakbyś nakopał dwa staki, ja się zajmę stalagmitami. Dobra, ja już zacznę tutaj ogarniać zamysły tej pułapki. Zrobimy ją w ogóle w ziemi, żeby nie była taka łatwo dostępna. O, mam żelazo, stary. Dobra, elegancko.
Dobra, to wykop jeszcze. I zrób już piece.
Trzeba zacząć to już przepalać powolutku.
Granica mapy obok, co myślisz, żeby zrobić tak obok granicy?
No nie wiem, szczerze. W sensie, no, nie wiem. Dobra, ja bym zrobił to tutaj, dobra? Ja już zaczynam craftować wagoniki.
Cały czas. Słucham.
Mam 3 wagoniki, potrzebujemy ich masę.
Hej.
Ja w ogóle robię skrzynkę teraz na te wagoniki. Czyli ustawię sobie homa na górze. Set home. Ej, ty tu jesteś? Ej, typ, typ! Typ się wbił!
Ja jestem. Wychodzę.
Czekaj.
Co ma?
Czekaj. Woda, woda, szybko, szybko! Co jest grane?
Wychodzę z cave'a i będę biegł. Już przeżyjesz czy nie?
Ja pierdzielę. Zginę, zginę, zginąłem. Co?
A co on ma?
Jak?
Co on ma?
Full damage totemy nie da się.
A miałeś coś ważnego?
Miałem, stary, wszystko. Jeszcze są takie lagi na tym serwerze, że się nie da.
No.
Ja pierdzielę. Dobra, no, dobra.
Dobra, kop żelazo, nie? Więcej.
Kurde, jakim cudem, kurwa? No to jest niemożliwe, że oni tak normalnie.
Ja żyję.
Przecież shiftowałem.
Nie wiem.
Pierdoleni cheaterzy. Praktycznie wszystko gotowe.
A nie da się przypadkiem jabłek kupić?
<gasps> Czekaj. Nie wierzę! Dobra, kolejny typ. Ja pierdzielę.
Logaj, jak cię uderzył.
Nie, nie, ja idę na spawna, wiesz?
A nie?
Stary, Końcem oka go zobaczyłem.
A co, też enchantowany? Cały?
Tak, full ench, full ench. Nie wiem, skąd oni się biorą. Gdzie ja się zrespiłem, stary.
Dobra.
Aha. Tam jest jakaś baza, co to jest, człowieku?
36, to chyba wystarczy, no.
Tam jest... Co? Nie, <laughs> nie wierzę. Skąd? Nie.
Aha, myślałem, że masz gościa.
X-Ray in Minecraft?
Cash SMP, nie?
O, ja pierdzielę.
Na tym Cash SMP na odcinku.
Zrobiłem. Aha, w ogóle.
Co się stało?
Nie, to jakieś dziwimy tak jak na tym survivalu, nie? Shiftuj, jak masz to, jak wiesz, jak masz opcję, to cały czas shiftuj.
Zrób. No.
Dobra, dobra. O cholerę, ile tego jest? Ja pierdzielę.
Dobra.
Ja pierdzielę.
Ty w ogóle wziąłeś?
No.
To on nic nie zrobi, bo ani nie wyleje tu wody, ani nie styknie perły, ani nic nie zrobi.
Ej, dobra, no.
Więc ja po prostu będę mógł otwierać mu furtki stąd. Wszystkie.
Tylko wiesz, że i możesz go tu umordować, nie?
I przy okazji mogę go bić.
Mam nadzieję, że ktoś się tepnie. Na coś takiego się tepali?
Dwie osoby się do mnie tepają, dwie osoby się do mnie tepają.
Prośba.
Zaakceptowałem, zaakceptowałem.
Muruj.
Diamentowy z tridentem.
I od razu go rzucaj. Dobra, spokojnie.
Rzuciłem go. Spadł.
Dobra, czekaj.
Zginął!
Co?
Zabiłeś go?
No! O kurde!
Zginął czy nie?
Mamy itemy, stary!
Co to jest?
Ta pułapka jest najlepsza.
Nie wierzę, zbieraj to.
<gasps> Ja Nie, nie wierzę.
Masz to? Masz wszystko? Mamy.
Nie, patrz na to, patrz na to.
Wierzysz. Co? Nie, ale to patrz na to.
A to jeszcze nie wszystko, stary. Nie. Stary, nie jesteśmy kurwa bogaci.
On nie miał co zrobić przez te wagoniki. Totalnie nie mógł się ruszyć.
Ej, tepa, tepa się typ. Szybko wbijaj.
Dawaj, dawaj.
Dobra, akceptuję go. Już. Diaks czy nie diaks?
Diaks. Zrzuciłem go. Zleciał, leciał, zleciał, zleciał, zleciał.
Ale się teraz kopali.
Jak? Nie, dostaję, dostaję.
Dostał, czekaj.
Dawaj, dawaj, spuszczaj. Zginął. Zginął.
Co?
Zginął.
Pierdziele. Full, nie, full D, stary. Kolejny. Wypieprzam tego seta. Pana to. Jeszcze dwa serca.
Nie, dobra.
Łap serce.
Ja nie wierzę w to. To jakoś za prosto idzie wszystko.
Po dwóch, trzech tepnie. Tepa się jakiś typ. Tepam, tepam, masz obsa?
Dobra, tepaj, tepaj, tepaj. Tepnąłeś?
Tak. Rzucaj, rzucaj, rzucaj. Tak, spadł?
Dobra. Spadł, narratora. Zginął od razu, zginął.
Co? Nie. Nie, to jest za mocna ta pułapka.
Prot 1, ale i tak dobrze.
Ta pułapka jest za mocna.
I że tak tylko takie osoby się tepają, nie?
No. Ej, ciekawe, czy ktoś tu przyjdzie po odcinku, no nie?
Jak będę...
Jesteśmy na podserwerze 8.
Na pewno, na pewno.
O, tepa się, tepa się, tepa się. 4. Ja pierdolę, ciasteczko, to jest takt, to jest takt! Rzucaj, rzucaj, rzucaj!
Gotowy. Wodę sobie wylał, wodę wylał.
Dobra, rzucaj. Rzucam na niego i tak, na łeb.
Ja go biję. On ma tą rangę najlepszą.
Biję go od góry, stary. Mord go, czekaj. Biję go, biję go. Rzucaj, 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 rzucaj.
Obsydianem. Obsydianem jest zabudowany, idę to od...
Ej, wyskał, wyskał, wyskał.
On ma totem.
Dobra, bijemy go i tak. Knokaj, knokaj. Ej, gdzie on wycykał?
Jest tu.
Co on robi?
Lag był, lag był, lag był.
Wkopał się, wkopał się.
Ja mam lagi jakieś, czekaj. Wkopuj się.
Tutaj, jest, jest. Do kratki, jestem w nim w kratce. Zamurowałem się. Rozkop mnie, rozkop mnie. Ej, ja się rozkopuję, rozkopuję to, nie?
Ja mu stalagmity wrzucam. Zamuruj go w kratce.
Czej? No. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, czekaj. Nie wiem.
On schodzi na dół, stalagmita.
Dobra, czekaj.
Tak, dawaj. Ja pierdzie... Czekaj, rozkopuję ci go. Nie na mnie, kurde, zdechnę.
Skopuj, ja rzucam śnieżki. Rozkopuj tam na dół.
Czekaj. Nie widzę go. Zabudował się tym, szajsem.
7 sekund jeszcze ma.
Szajsem. Ty, skąd ty wiesz, gdzie on jest? Masz? Brawo, brawo. Czekaj, rzucam stalagmity. Czekaj, nie, nie wykopał się. Brawo. Rzucam go do kratki.
A musisz zwrócić na niego, tu gdzie on jest.
Dostał, dostał dwa. Odkop od góry, odkop od góry.
Już.
Spróbuj odkopać od góry. Dobra.
Tak.
Dostaliście? Totem, totem, totem! Nie mam tarczy, stary. Musisz mnie wypuścić.
Dobra, ja cię wykopuję. Ej, tu jest bedrock, wyłaź.
Czekaj.
Czekaj.
Szybko, wodę, woda. Nie, nie na mnie, nie na mnie. Ja zdechnę, zdechnę.
Dobra, dobra, dobra. Nie, w sumie możesz dać.
No dobra. Ej, tepa się, jakiś Mozilla Fox. Ej, a wszystkie tam furtki są zamknięte?
Tak, wszystko. Diaksowy.
Dobra. Mogę?
Spadł, spadł.
A jak? Co on zrobił?
Nie wiem. Chyba nie wiem, czy on wszystkich wagoników nie zniszczył, wiesz?
Bo... Ja trzymam tarczę, wiesz? On je mięsko, on żydzi, on żydzi, on żydzi.
Zjadł mięso.
Zabijemy go. Właśnie takie osoby dedają, jak żydzą refy. Albo heala. Uwaga, uwaga, ostrożnie graj.
Spokojnie, ja mam jeszcze dużo.
Kurde, ale on ma lagi, dobra. Bijemy go.
To ja bo im...
Uciekaj, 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 uciekaj. Ja go pilnuję.
Spokojnie.
Czekaj, mam problem, problem mam. Mayday.
Uciekaj.
Okej.
On Nie wierzę w to.
Najlepsze typy. O, tepa się jakiś do mnie 1, 3, 3, 7 typek. Okej.
Diaks. Zwróciłem go. Nie wiem. Chyba nie jest.
Aha, bo on zabudował.
Jak?
Dostał.
Nie, dostaję. Dawaj, dawaj, spuszczaj.
Zginął.
Pokaż.
Co? 18 gapów miał. Co, masz to?
Uuu, secik. Secik i serce. Masz... A, no to tak samo.
7.
To na 3-4 tepamy, dobra? Jesteś gotowy?
Dobra. No, dawaj. 3, 4.
4. Rzucaj, rzucaj, rzucaj!
No jest tu któryś.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj!
Dawaj, zrzucaj ty, tu jest dwóch chłopów. Zabiłeś jednego. On zamknął furtki, nie, szykuj, nie zrzucaj.
Ma od tego typa. Dobra, mamy go. Łap, łap, biję go. Bijemy, bijemy się. O nie, bo on zlutował z niego itemy. Ja pierdzielę. Dobra, mamy go. Łap, łap, biję go.
To jest własny admin.
Pierdzielony Steve. Uważaj. Nie zdedaj tylko, nie? Musimy go zabić. Uciekaj, uciekaj, ja mam dużo, uciekaj.
Dobra, ja zjem sobie mięso, mi się tylko set kończy, to jest najgorsze ogólnie. To coś nie dostał.
Dobra, debil, debil. Dostał.
Dobra, to on jest jakiś dziwny, nie?
Co on odwalił w ogóle? Mu secik padnie, jak nic. W sensie on ma dużo itemów, bo on ciasteczko zlutował, nie?
Ciebie hitnąłem, więc ty masz ode mnie, tykaj do niego. Dobra.
Dobra, dostał. Żeby on nikogo nie tepnął.
Hitnąłem go, chciał zlogać, hitnąłem. Chyba że tepnął kogoś.
Nice, chwilę, sekunda, bo jem mięsko. Tepnął, wiedziałem, że tepnął. Co?
Ja mam
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dasz radę uciec?
Mamy stąd. Nie wiem.
Ja spróbuję. Dobra, zabudowałem się gdzieś. Stary, nie wiem, gdzie ja jestem. Ja uciekam, ja uciekłem.
O nie.
Czekaj.
Oj, oj, oj. Dobra, ja wchodzę pod lawę, czekaj. Cicho.
O kurde, uciekam na spawna. Dobra, mają mnie.
Cicho.
Dobra.
Nie wierzę w to.
Dobra.
Kopie się do mnie. Cicho. Nie wierzę.
Czekaj.
Jestem za bedrockiem.
Nice, nice, nice.
Widzę cię, widzę cię. Ja cię widzę, jestem pod lawą.
Czekaj, dobra, dobra. O Holender, o Holender deska, o Holender deska.
Ja tu shiftuję. Mogę iść spawna.
O tak, kobel, kobel, kobel.
Nie pomogę ci.
Spokojnie, tafla wody.
Wytepałem. Dobra, wiesz, jaką ja zrobiłem akcję? To jest koniec jakiś, nie? Musisz uciec.
Spokojnie. Ja ucieknę, ucieknę, ucieknę. Ja już, stary, zawijam wroty do Azji, nie? Dobra.
Mi wszystko popadało ogólnie. Hitnął?
Ej, czekaj, chyba zlogam. Dobra, i teraz full, full speed, full speed.
Logaj, jak możesz, to logaj. Jak możesz, to logaj.
Czekaj, spawn. Kopie się ktoś do mnie. Dobra, uciekłem, uciekłem.
Jesteś o spawnie?
No.
Dobra.
Dobra, to dziękujemy za oglądanie i trzymajcie się. Pa, pa. Pa.